Szczęść Boże, witam wszystkich w Kościele i ci, którzy łączą się z nami przez naszą telewizję od serca, ewentualnie będą za jakiś czas oglądać tę konferencję. Kontynuujemy nasz cykl Duchowość od serca do serca. Droga dojrzałości chrześcijańskiej, którą animują siostry Jadwiżanki z domu Pychowickiego. Ostatni czas był dosyć skomplikowany, naznaczony obecną pandemią covidowską. Siostry, można powiedzieć, po kolei były na kwarantannie. To się przeciągało, również nasz dom salezjański COVID nie ominął. I w związku z tym było trochę przetasowań, za co przepraszamy wszystkich widzów. Mamy nadzieję, że już te terminy, które są wymienione na naszej stronie czy w naszych mediach innych, będą już terminami stałymi. Także zapraszamy tych, którzy chcą do naszej świątyni na bieżąco, a ci, którzy chcą wysłuchać po jakimś czasie, oczywiście nie ma problemu. Nasza telewizja Od Serca na kanale Od Serca TV będzie udostępniała tę konferencję przez dłuższy czas, aby zwłaszcza rodzice dzieci pierwszokomunijnych i dzieci przygotowujące się do bierzmowania, jak i wszyscy pozostali dorośli, zwłaszcza z naszej parafii, skorzystali z tych mądrości i pogłębili swoją dojrzałość chrześcijańską, aby upodobnili swoje serce do serca Pana Jezusa, czego wszystkim gorąco życzę. Pierwsze konferencję, przypomnę, głosiła siostra Agnieszka. Teraz po raz drugi konferencję wygłosi nam siostra Karolina.
Dzisiejszy temat, jaki chcemy podjąć, będziemy rozważać, dotyczy Adwentu. Dlatego, że już od tego dnia rozpoczęliśmy nowy rok liturgiczny, kolejny rok, który jest nam dany przez Pana, by nawrócić swoje serce. To znaczy, by pogłębić swoją relację z Nim, by bardziej do Niego przylgnąć, by nadal uczyć się, jak współpracować z Jego łaską. Bo On nieustannie nas obdarza tą łaską. I po to mogliśmy też dożyć tego kolejnego roku. Po to jest nam On dany, by w misteria Jezusa, by w Jego tajemnice, tajemnice życia móc wchodzić coraz głębiej, coraz mocniej, gdyż nasza kondycja ludzka jest, jak wiemy, różna i potrzebujemy kolejnej próby. I to jest właśnie trochę jak wkręcanie śruby. Trzeba nam wchodzić coraz głębiej w relację z Bogiem, właśnie poprzez misteria Pana, w których On nam się objawia. I nieustannie tą swoją świadomość pogłębiać i pogłębiać gorliwość, pogłębiać poznanie. I wiemy też, jacy jesteśmy, że czasem ta nasza śruba po prostu odskakuje. Dlatego trzeba kolejny i kolejny raz cierpliwością, z miłosierdziem ją dokręcać. I trzeba mieć tego świadomość i mieć cierpliwość też do siebie, ale też i do innych. I wiemy też, I tak sobie myślałam, o czym jest Adwent? O co tutaj chodzi? Gdzie jest jego istota? I tak sobie myślę właśnie, że Adwent przede wszystkim uczy nas czekać i uczy nas przyjmować. I właśnie czekanie. Dlaczego mamy czekać na Pana, skoro Pan już przyszedł? I Apokalipsa mówi, że ostatnie słowo Chrystusa, które skierował do wspólnoty Kościoła, brzmiało: zaiste przyjdę niebawem. Jaka była odpowiedź uczniów? No właśnie, przyjdź Panie Jezu, Maranata. I my razem z całym Kościołem to powtarzamy nieustannie od 2000 lat. Maranata, przyjdź Panie Jezu. Bo Pan przyszedł 2000 lat temu jako małe dziecko i Pan przyjdzie, ale jeszcze nie wiemy kiedy. I to nas osadza w czasie między już i jeszcze nie. Bo Pan już jest z nami, ale jeszcze na Niego oczekujemy. I właśnie przez Adwent mamy się wyćwiczyć w tym czekaniu. I mam tutaj taki wynalazek jednej z naszych sióstr. Maran Ata. To znaczy, że Pan przyszedł, narodził się z dziewicy. I Maranata. Przyjdź, Panie, czekamy na Twoje ostateczne przyjście na końcu czasu. A pomiędzy jest nieustanne przychodzenie Pana w liturgii Kościoła. Bo liturgia uobecnia to, co się stało podczas Jego pierwszego przyjścia. Jego wcielenie, męka, śmierć, zmartwychwstanie, wniebowstąpienie i zesłanie Ducha Świętego. I jednocześnie zapowiada, co będzie się działo na końcu czasów. Czyli biorąc udział w liturgii, uczestniczę we wszystkich wydarzeniach zbawczych, które dokonały się w czasie, które dokonały się 2000 lat temu, ale jednocześnie antycypujemy to, co będzie się działo na końcu czasów. Czyli uczestniczymy już w eschatologicznej uczcie godłu baranka. I liturgia właśnie spina te dwie rzeczywistości przychodzącego Pana. Dlatego to nasze czekanie ma być czekaniem aktywnym, ma być czuwaniem. Jak słyszeliśmy w Ewangelii właśnie w zeszłą niedzielę. Dlatego trzeba nam uczyć się nieustannie tego czekania i trwać w pełnej miłości, tęsknocie do tego, od którego wyszliśmy i do którego zmierzamy.
I druga rzecz, istota Adwentu, to przyjmować. Musimy się nauczyć przyjmować, bo właśnie Bóg nieustannie przychodzi do nas przez liturgię, przez sakramenty, przez modlitwę, na modlitwie, przez drugiego człowieka. I jest wiele kanałów tej łaski, jest wiele kanałów, jest wiele możliwości Jego przychodzenia, którymi do nas chce przyjść i trzeba nam nauczyć się Go przyjmować. To znaczy uwrażliwiać swoje serce na Jego działanie, by nasz wzrok stawał się coraz bardziej uważny na Jego obecność. I Adwent właśnie nie jest wspominaniem przeszłości, ani jednocześnie wybieganiem ku przyszłości, ale przede wszystkim głębokim przeżywaniem z wiarą dzisiaj, tego, co wydarza się teraz. I my bardzo często mamy problem z tym, co jest teraz. Dlatego, że zły duch kusi nas. Kusi nas do rozpamiętywania tego, co było kiedyś, do rozgrzebywania starych ran, do rozpamiętywania tego, co minęło. Tak czasem mówimy, że to są tak zwane wypominki z wielu, z wielu lat bardzo często. I to wcale człowiekowi nie służy, bo stwarza jakąś blokadę, jakiś mur i skupia na sobie, na swoim bólu i pielęgnuje egoizm. A także jest druga strona, czyli mamy tendencję do zbytniego fantazjowania, do jakiegoś wybiegania w przód, do planowania, układania sobie życia, bardzo często nie pytając po prostu Pana Boga, czy On tego chce. Wtedy nie ufamy temu, któremu powinniśmy zaufać, ale sobie i na sobie opieramy nasze plany. A to, co jest dziś, to, co dziś się dzieje, to nam bardzo często umyka i nie potrafimy być tu i teraz, bo nawet jak jesteśmy na modlitwie, to gdzieś nasze myśli krążą tu i tam, gdzieś uciekają. A Chrystus przychodzi dzisiaj, teraz. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. I każdego ranka modli się Kościół, że jeśli dziś usłyszycie Jego głos, nie zatwardzajcie waszego serca. Żeby dziś Boga przyjąć, bo to ma wpływ na moje życie. To, co było, to już przeminęło, a to, co będzie, to jeszcze to nie należy do mnie. Dziś ma znaczenie. I w Adwencie taką towarzyszką tego czasu jest nam Maryja, bo to właśnie ona jest wzorem czekania, ona jest wzorem przyjmowania i ona nas tego uczy. Uczy czekania, bo ona sama czekała i dokładnie wie, też jako Żydówka, co to znaczy oczekiwać na Mesjasza, co to znaczy oczekiwać na zbawienie, a także wie, co to znaczy oczekiwać na nowe życie, które nosiła pod sercem.
A także uczy nas przyjmowania, bo to w niej Słowo stało się ciałem. I ta sama dynamika jest w Eucharystii. Najpierw mamy liturgię Słowa, by to Słowo usłyszeć, a potem liturgię eucharystyczną, by to, co usłyszeliśmy, wcielać w życie. To znaczy wraz z Chrystusem na ołtarzu składać swoje życie w ofierze, a następnie idąc do domu, do pracy, do szkoły, do codziennych obowiązków, żyć tą tajemnicą, by ona mogła się przez nas realizować w świecie i ten świat przemieniać. I w nas ten proces zwiastowania ma się również dokonywać. I też bardzo często w wielu dziełach sztuki, które przedstawiają zwiastowanie, Maryja ukazywana jest w postaci klęczącej, ze zwojem pisma albo z księgą. I nie chodzi tu o to, żeby pokazać, że Maryja w czasie zwiastowania, kiedy przyszedł do niej anioł, właśnie czytała pismo, ale żeby ukazać, że ona była cała zanurzona w Słowie, że przylgnęła całą sobą do Słowa, przez to do Boga. I dlatego, kiedy przyszedł do niej anioł, miała w sobie otwartość i dyspozycję na to, by przyjąć to, co Bóg dla niej przygotował. I my także, jak Maryja, mamy do tego słowa przylgnąć, by ono mogło w nas i przez nas stawać się nieustannie żywe. I chciałabym też powrócić do pierwszego czytania z ubiegłej pierwszej niedzieli Adwentu, bo tym tekstem zaczęliśmy w zasadzie Adwent i on jest też taką kwintesencją tego czasu. Z księgi proroka Izajasza. Tyś, Panie, naszym Ojcem, Odkupiciel nasz to Twoje imię odwieczne. Czemuż, o Panie, dozwalasz nam błądzić z dala od Twoich dróg, tak iż serce nasze staje się nieczułe na bojaźń przed Tobą. Odmień się przez wzgląd na Twoje sługi i na pokolenia Twojego dziedzictwa. Staliśmy się od dawna jakby ci, nad którymi Ty nie panujesz i którzy nie noszą Twego imienia. Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił, przed Tobą skłębiłyby się góry, podobnie jak ogień pali chrust i sprawia wrzenie wody, abyś dał poznać Twe imię wrogom. Przed Tobą drżeć będą narody, gdy dokonasz dziwów niespodziewanych. Stąpiłeś, przed Tobą skłębiły się góry, i o których z dawna nie słyszano. Ani ucho nie słyszało, ani oko nie widziało, żeby jakiś Bóg poza Tobą czynił tyle dla tego, co w nim pokłada ufność.
Wychodzisz naprzeciw tych, co radośnie pełnią sprawiedliwość i pamiętają o Twych drogach. Oto Tyś zawrzał gniewem, bośmy zgrzeszyli. Bośmy zgrzeszyli przeciw Tobie od dawna i byliśmy zbuntowani. My wszyscy byliśmy skalani, a wszystkie nasze dobre czyny jak skrwawiona szmata. My wszyscy opadliśmy zwiędli jak liście, a nasze winy poniosły nas jak wicher. Nikt nie wzywał Twojego imienia, nikt się nie zbudził, by się chwycić Ciebie, bo skryłeś Twoje oblicze przed nami i oddałeś nas w moc naszej winy. A jednak, Panie, Tyś naszym Ojcem. Myśmy gliną, a Ty naszym Twórcą. Dziełem rąk Twoich jesteśmy my wszyscy. I to, co z tego tekstu wysuwa się na pierwszy plan, to właśnie przede wszystkim głęboka świadomość ludu wybranego na temat własnego grzechu. I właściwie to nie tyle ważne są różnego rodzaju niełaski, w które popadł Izrael, ale ważny jest grzech, który tutaj jest postrzegany jako więzy, z których lud wybrany nie jest sam w stanie się uwolnić i on ma tego świadomość. Dlatego też autor woła: czemu, Panie, dozwalasz nam błądzić z dala od Twoich dróg? A w innym tłumaczeniu możemy przeczytać: dlaczego pozwalasz, byśmy schodzili z Twojej drogi na manowce? Lub oddałeś nas w moc naszej winy. I grzech tutaj napawa grozą, bo lud ma świadomość, że nie ma mocy, by samemu się wyzwolić. I Bóg w Adwencie nas do tego zaprasza, byśmy zobaczyli, jaka jest naprawdę nasza ludzka kondycja serca. Że nasza dusza przez grzech i słabość jest wyschnięta jak piasek na pustyni, jak zwiędły liść. I raczej nie jest to przyjemny widok i raczej napawa smutkiem. Dlatego też Izajasz dalej woła: obyś rozdarł niebiosa i zstąpił. Potrzebujemy Ciebie, jak zaschła ziemia potrzebuje wody, bo wiemy, że sami z siebie nie jesteśmy w stanie tej wody wydobyć, sami z siebie nie jesteśmy wykrzesać zbawienia. Że to Ty musisz przyjść i coś zrobić. Odmień się przez wzgląd na Twoje sługi. Odwróć się ku nam. Chcemy wreszcie Ciebie zobaczyć, chcemy wreszcie Ciebie doświadczyć. I takie właśnie jest wołanie człowieka Adwentu. Wołanie, które przepełniane jest tęsknotą, a jednocześnie też pewnością, że Bóg przyjdzie, że taka była Jego obietnica i na pewno On tę obietnicę spełni.
I Adwent właśnie ma nas skłonić ku temu, byśmy przestali patrzeć na siebie, byśmy przestali na sobie budować, na swoich pomysłach, ale zaczęli budować właśnie na Bogu. Bo On zna naszą niewolę i chce nas z niej wyzwolić. I On chce być naszym lekarzem, chce być balsamem na nasze rany. I dalej też czytamy, że wszystkie nasze czyny jak skrwawiona szmata. I jest w tym coś dramatycznego, bo nie właśnie nie nasze grzechy, nie nasze upadki, nie to, co nas od Boga oddziela, ale właśnie wszystkie nasze dobre czyny jak skrwawiona szmata. I to są bardzo mocne słowa. Izajasz mówi, że właśnie cała ta nasza sprawiedliwość, która właśnie w Starym Testamencie jest synonimem świętości, że wszelkie nasze dobre uczynki, nasze dobre czyny prowadzące do nawrócenia są dokładnie tyle warte, co skrwawiona szmata. I trzeba nam zobaczyć w Adwencie, że tu naprawdę nie chodzi o nasze dobre czyny, że trzeba nam tą perspektywę odwrócić, że jeżeli znowu skoncentrujemy się na naprawianiu wszystkiego, co można naprawić i znów będziemy siebie udoskonalać na siłę, a potem cieszyć się jeszcze z własnego nawrócenia, to nie osiągniemy tego, na czym Bogu zależy. Bo Jemu nie chodzi o nasze postanowienia. No i oczywiście dobrze, jeżeli coś chcemy ze sobą zrobić, z naszym życiem, że mamy jakieś plany na zmiany, ale jeżeli właśnie 24 grudnia spojrzymy wstecz i powiemy sobie po tych wszystkich wysiłkach wykonanych, że ale mi się udało, ale się nawróciłem, ale dobrze to zrobiłem, no to stanie przed tobą prorok Izajasz i powie ci, że wszystkie twoje postanowienia, wszystko to, co dotrzymałeś, piękne rzeczy, miłość, dobre uczynki, że to wszystko jak skrwawiona szmata i wyrzuć to. No i właśnie, co zatem robić? To mamy nie czynić dobra? No oczywiście, że trzeba. Ale w naszym działaniu musi być najważniejszy ten jeden czyn. I Izajasz też o tym pisze dalej. Nikt nie wzywał Twojego imienia, nikt się nie zbudził, by się chwycić Ciebie. I Bóg chce, żebyśmy w tym adwencie w końcu się zbudzili i w końcu się Jego chwycili. Bóg chce, żebyśmy za Nim zatęsknili, żebyśmy szukali Go we wszystkich czynach. I oczywiście czyńmy dobrze, nawracajmy się, odrzucajmy grzechy. Starajmy się, by nasze życie było lepsze.
Ale niech w tym wszystkim będzie najważniejsza chęć uchwycenia się Pana. Nie chwytajmy się tego, co jest nasze, przez nas produkowane, naszego pomysłu na świętość, naszego pomysłu na nawrócenie. I zostawmy w spokoju całą naszą doskonałość. Że chwyćmy się w końcu Boga w tym czasie Adwentu. Uczepmy się Jego ręki, bo to w Nim jest nasze zbawienie. I to, co też mocno z tego tekstu wybrzmiewa, to też powtarzane kilka razy, że Bóg jest naszym Ojcem. Izajasz jakby o tym przypomina. Tyś, Panie, naszym Ojcem. My jesteśmy gliną w Twoich rękach. My jesteśmy Twoim stworzeniem. Jakby się upomina o tą relację. I właśnie mocno tutaj wybrzmiewa ta zależność stworzenia od Stworzyciela, dziecka od Ojca. Bo do takiej bliskiej relacji zaprasza nas Bóg i o takiej relacji nieustannie mówi do nas na kartach Pisma. On chce, żebyśmy żyli Jego życiem. Dlatego potrzebny jest nam ten Adwent do tego, żeby w ten sposób się nawrócić, żeby być bliżej Niego. I moja koleżanka opowiadała mi kiedyś, jak w zeszłym roku właśnie w Adwencie nosiła pod sercem swoje dzieciątko. I właśnie opowiadała to w taki sposób bardzo praktyczny, myśląc, jakie będzie to dziecko, jak będzie wyglądać, jaki będzie miał charakter, co z nią będzie można robić, tak? Ale przede wszystkim też, jak się jej życie zmieni, jak to życie się zmieni jej i jej męża pod wpływem tego, że pojawi się dziecko i jak to życie na nowo ustawić, jak przygotować miejsce dla tego nowego członka rodziny. No i właśnie Adwent też jest takim czekaniem, takim czułym czekaniem, właśnie jak matka oczekuje na dziecko. Tak samo i my czekamy na Pana, który chce właśnie zamieszkać w naszym domu. I trzeba nam myśleć, jak przygotować mu miejsce i jak od tej pory przeżywać nasze życie z Nim. Bo On chce być stałym mieszkańcem naszego domu. I zapraszam do tego, żeby może jeszcze wrócić do tego tekstu. To jest koniec rozdziału 63 z Księgi proroka Izajasza, żeby właśnie spojrzeć też na swoją kondycję serca. Co mnie od Boga oddziela, co nie pozwala mi być blisko Niego, żeby jakoś to zreflektować, żeby spojrzeć na siebie, stanąć też w prawdzie i nie bać się stanąć w tej prawdzie.
I zobaczyć, że faktycznie potrzebuję tego lekarza, że sama siebie nie uleczę, że potrzebuję Boga w moim życiu, że to On ma moc mnie zmienić, a ja muszę odpowiedzieć na tą łaskę, którą On daje. Tą łaskę zobaczyć, tą łaskę przyjąć i nią żyć. Bo Bóg chce być naszym Ojcem. I otwórzmy się na tą łaskę dzieciństwa Bożego.
Dziękuję siostrze Karolinie za podzielenie się z nami tymi wartościowymi przesłaniami Pisma Świętego i teologii, która jest na tym nabudowana. Dziękuję wszystkim tu obecnym w świątyni, tym, którzy dzisiaj się łączą z nami w transmisji, jak i ci, którzy będą się z nami łączyć, będą tą konferencję oglądać w przyszłości. Przypomnę, że kolejne spotkanie będzie 18 grudnia pod tytułem Porządki, zgubna namiętność. I kolejne 8 stycznia i potem już w nowym roku. Spis konferencji co dwutygodniowych znajdziemy na stronie pychowicesdb.pl. Zapraszamy również w przyszłości. Szczęść Boże, dobrej nocy lub pięknego dnia. Z Bogiem.
No, myślę, że na poprzednim 10.
Dobra, już. Dobra.